Może miłość jest najskromniejszą, ale też najpotężniejszą siłą na świecie. Chciałbym, żeby szkoła Elite Way wygrała te zawody. Wszyscy by chcieli. Przegraliśmy? Zamilcz Celino. Wysiłki rewerte poszły na marne. Nie przypominaj mi o tym. Musiałem się za nim wstawić. Ale dzięki moim staraniom Dość tego, tato Jedziemy, czy nie? Pili, uspokój się Oznajmiam wam zatem Że pomimo tego incydentu z trenerem latinoamericano Podjęto decyzję Jaką? Denerwujecie mnie Proszę nam powiedzieć. Dobrze. Ogłoszono zwycięzcę. Kto nim jest? Elite Way School. Wszystko jasne? Dla mnie tak. Najpierw dogadam się z Milagrosą, co powiem mi. Dobrze. Musimy ją przekonać, że Milagrosa zupełnie się mną nie interesuje. Powiemy jej, że odkryłam w sobie powołanie do modelingu. Wtedy myślę coś wiarygodnego. Ponieważ nie jestem chuda jak Patyk, nie mogę być modelką, przekonasz się. Zobacz jak chodzę. Gdzie łazienka? Na końcu po lewej. Dzięki. Nie mogłaś przyprowadzić kogoś normalnego? To jedyna przyjaciółka, której Roberta nie zna. Napij wina. Czekaj. Słucham. Witaj, kochanie. Jak to nie możesz przyjść na kolację? Jedziesz na turnę? Nikt nie może wiedzieć o zespole i tournée. Drzwi. Zwłaszcza Javier. Tomas, co to? Daj spokój. Diego, czy kiedykolwiek cię zawiedliśmy? Nie jesteśmy doskonali. Będziemy milczeć jak grup. Zaufam Wam. Ale ani słowa Javierowi. Bo jak mój tata się dowie, leżymy. Jasne. Rozchmurz się. Pojedziemy z dziewczynkami i będziemy ich pilnować. Ty swoją, a ja moją. Nie będzie żadnego tournée. Chyba się ze mną zgadzasz. Czemu nie chcecie ich puścić? Nie ufacie im? Nie. To znaczy, tak. Ja ufam, Robercie. To pozwólcie im jechać. Jak wrócą, będziecie mieli lepsze relacje, znacznie dojrzalsze. Ona ma rację. Nigdy nie zgodzę się na coś takiego. Już powiedziałem mi, że nie pojedzie. Pogadamy o tym wieczorem. To Twój. Tak? Słucham. Mita, Mita, de mi corazón, co się stało? Ok, siememor, woję para ja. Tak, kochanie, już jadę. Ok, się woję para ja. Adiós. Chcę ze mną porozmawiać. To koniec. Wygrałam zakład. Masz chwilę? Nie podziękuję panu za wycieczkę. Chcę się tylko pożegnać i życzyć ci udanego wyjazdu. Jak miło. Dziękuję. Nie ma za co. Luhan? Roberto, mówię do ciebie. Sorki, mam ważniejsze sprawy. Występują. Zbuntowani. Odcinek 384. Nigdy nie wyjeżdżałeś, Sam. Wcale mi to się nie podoba. Te szalone dziewczyny. To niebezpieczne. Przecież to nie nic takiego. Leonie, pomóż mi przekonać mamę. Nic się nie stanie. Skąd wiesz? Nie mieszaj w to, Leona. Wybacz, Ines, ale nie ma powodu, żeby nie jechał. Poza tym będziesz z Diego. Ponoć chcesz, żebyśmy się zaprzyjaźnili. Jesteśmy braćmi. Puść mnie, proszę. Bardzo się denerwuję. Nic się nie stanie. Jak cię masz? Dobrze. Właśnie o tobie mówiliśmy. Tak? A o czym? O szkolnej wycieczce, na którą Javier nie pojedzie. Biedaku, mama ci nie pozwala? Opowiem ci, jak było. Idę do łazienki. Wróć. Kto z nauczycieli z wami jedzie? Julia. A co? Nic. Będę spokojniejszy. Smacznego. Widzisz, jak Diego mnie rozumie? Bardzo dobrze go wychowałeś. Kochanie, on jest Bustamante. Oczywiście. Dobrze wychowany Bustamante. Na zdrowie. Teraz rozumiem, dlaczego profesor był dla ciebie taki miły. Tak, nawet jak zasługiwałaś na karę, trzymał twoją stronę. Zmieńmy temat. Jestem już myślami na turne. Nie wiem, jak będzie. A ja wiem. Będę za wami tęsknić. Nie martw się, co tylko kilka dni. Wrócimy i dołączymy do ciebie. Daj spokój. Będziemy razem, nawet jeśli oddzielnie. Jak pogodzicie wycieczkę z koncertami? Koluci powie, że jedziemy z nim wcześniej. Mija próbuje go przekonać. Jeszcze zobaczymy. Czemu nie powiedziałaś swojej mamie? Byłoby łatwiej. Jeśli mam prosić o coś te kobiety, to już wolę nie śpiewać. Straciłyśmy ją. Po co mówisz jej takie rzeczy? Roberta jest jakaś dziwna. Co pan robi? Podnosiłem to, przepraszam. Słucham, dokąd to? Do domu, skończyłem pracę. Profesor Julia poinformowała mnie, że nie pojedzie z młodzieżą na wycieczkę na plażę. Czemu? Wstydzi się włożyć biki. Proszę sobie wyobrazić jej ciało. Zawiadamiam pana, że to pan z nimi pojedzie. Ale. Przecież pan ich bardzo kocha. Wspierał ich pan. Dzięki panu te dzieciaki są cudowne. Pojedzie pan z nimi, prawda? Tak. Dziękuję, profesorze. Można na panu polegać. Dzięki. Niech pan zlikwiduje ten brzuszek, bo będzie źle wyglądał w kąpielówkach. Tak jest. Przepraszam. Kompromiso,